Dobra, jolo. Kurde.
Jolo, jolo.
Ktoś dołącz.
Dobra, najpierw, najpierw niech mi się załaduje, wiesz?
Czekaj, dochodzę. Dochodzę do ciebie. Hej, dojdę szybciej niż ty. Kurwa. Ale mi...
Niech mi się tu ładnie kajtuśnie załaduje.
O mój Boże, Toribasz.
Dobra.
Przypomniała mi się koleżanka w tę gra.
Zgódź się. Gracz I D ma.
Puh. Kurwa, nie, świecę zgasiłem znowu.
Okej,
Czekaj chwilę.
okay, dobra, ja jestem już te. Jestem ready.
Świeca i tak mi niepotrzebna. Ale świeca, aby ci jebać świecą. O.
Dobra. Gdzie? Na czym?
Zombie, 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 zombie.
Dobra.
A czekaj, to ja sobie wezmę.
Tylko, że...
Dobra.
Tylko wiesz co, czemu nie wiem, czemu nie mogę te... O, czekaj. Już jest, już masz zatwierdzone i teraz możemy zacząć, tak?
Tak, tak.
Dobra.
Czekaj chwilę, bo muszę coś ogarnąć. Bobert.
Dwa, jeden, zero.
Kusy. Kusy.
Sorry.
Kusy, kusy.
That's, that, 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 that's my przezwisko.
Ale jutro, ej kurwa, mam piętnaście klatek tylko. <laughs> O lol.
Ja też. Mnie się... piętnaście, siedemnaście, tak skacze.
A u mnie piętnaście tylko.
Wystarczy.
No.
Grunt, żeby nie było pięć albo dwa, no bo to już będzie w ogóle bieda.
<laughs> Zero. Kurwa.
A się śmieję, kiedyś tak miałem.
Ej, czekaj, to ja sobie wezmę ten, grafikę wezmę na najniższe opcje. A co to jest obraz? Ej, jesteś?
No.
Kurwa. Niskie. Niskie. Wysokie wyłączone. Średnie, dobra, zastosuj. Tak. dwadzieścia, o! Nie jest tak źle. Kurwa, co to jest? Tylko penisa mamy.
No póki co tak. Mamy tak zwane dildos, dildos everywhere.
Wszystko może być dildo. Jeśli tylko masz odwagę.
No właśnie.
O mój Boże. Ej. Multiplayer w Call of Juarez już mi mniej tnie niż tutaj. A tam to jest, nie wiem, z szesnaście osób. YouTube Guten Tag, kurwa. Szkoda, że to jest takie...
Jeba.
O ty kutasie. A żeś mnie wyjebał.
Sorki.
Ej, spoko. Ej, my możemy się napitalać razem. B D S M!
Nie mi grzyby.
B D S M, o kurwa. Sadomaso.
O, skurwesyn.
Sadomaso, ja pierdolę. A mi się przypomina, co w ogóle mówiłem była i ten. O tym wszystkim. Powiedziała, że kiedyś mi da spełnić te swoje te fantazje.
Dzięki, chuju.
Au. O, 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 o. Kogo teraz jeszcze mamy? Jeszcze jednego. On jest mój. Gdzie on jest? Ej, to jesteś ty. Dobra. Au. Au. Dobra, muszę go znaleźć. Ej, wiesz co, nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo teraz go nie możemy znaleźć. Ej, naprawdę. Nie możemy go znaleźć. Kurwa, psiaka bić? Jesteś?
No.
Słuchać mnie? Bo nie wiem, czy mnie słychać, kurwa. Mi się to automatycznie wyłącza. Już nie ogarniam nawet. Bym ciągle musiał klikać, klikać. Pojebane. Ej, dobra, może któryś jeszcze żyje.
No właśnie.
What the fuck, dopiero teraz.
Coś go pierdolło.
What? What the fuck?
Dobra.
Będę jedna...
O, skurwesyn jebany.
Niesprawiedliwa, jednostronna walka. trzydzieści zabić? Co to będzie? Ej, kogo mamy zabić w ogóle? Au, au, au.
No, nakurwiamy tych ludzi.
Ups! O kurwa. Surprise, motherfucker. Jeb! Kurwa, jebut. Kurwa, to weźmy sobie na hita ich wszystkich. Nara. Oby suki. Tam jest jeszcze jeden. Wychodzę z czołgu. Ła. O, się się zabić. Klan legendary. E! On był na wojnach.
O!
Spoko.
Twoje, twoje ulubione. Nakurwiamy zombiaki.
No. O. Kurde, właśnie tak sobie myślałem, że muszę coś nagrać o zombiakach. A w sumie sobie zrobię o zombiakach. Jakoś tam.
Yeah, much better and give me more.
Ale czy się zerżnął. W sumie też jednego zerżnąłem. W dupę nawet go zerżnąłem.
A, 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 pysznie mięso z Biedronki, codziennie niskie ceny.
A. Au, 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 ale gorszne.
Ej, co jest? Czemu ja umieram? No nie wiem czemu.
Zamknę cię jak lo lokaja w Tomb Raiderze.
Co?
Gówno.
O ty. Ła, tym razem udało ci się mieć więcej zabić ode mnie.
Bo lu Kuba lubi zabijać dla dżemiku. Uuu, dingi dongi.
Najlepszy przyjaciel dziewczyny. Rakiety. O, dobra, to będziemy się zestrzelić chyba czołg. Nie, nie czołg, tylko ten. Śmigło. Dobra. Pomyliłem się.
Łos, kurwesyn jebane. Ty to widzisz?
Ej, co to? Ej, to jest Hulk!
Co to kurwa jest?
To jest Hulk. Opa, mam po połowie.
Chyba Helga!
Kurwa. <laughs> Niemka! Opa, jeszcze... Ła się na ciebie napaliła.
Spadaj! Moja dupa.
Napalona. Dobra, a bierz ją!
<laughs>
Panie, bierz ją, pana.
Łos, kurwesyn.
A jeszcze zmarłej się. Au. Uff, dwa zabicie mam. Lel.
Jakim chujem, nie?
Etap, ej, ile tu jest tych etapów? Jak romantycznie.
Nie wiem.
O kurwa. To, a, to jest z pistoletu.
O, nikt nie potrzebuje.
A który to jest granat? Tym. Q, dobra. Q jak kuś.
Czy ty też widzisz te flaszki?
No. Pa! O kurwa! Nakoksowana! Weź sobie ogarnij to. Jakie to duże.
Dildos, dildos everywhere.
Dobra, z pistoletu.
Dobra.
Kurde, chcę pistolecik. O, mam. Jak to się ciężko z pistoletu bierze. Takie małe. O Jezu. Ej, tylko ja mam tak, że zwykle jak jestem w takich, co nie, typach G T A, gdzie mogę wybierać sobie płeć, to zawsze biorę kobietę. Bo fajnie się patrzy tak na tył.
Niech mój potwór urośnie. Okej, zgaduję, że to będzie coś z dużymi tymi w lesie. Nie.
O, jakie małe, pa! O, pa, jeszcze sobie ją wezmę. O, skopa. <laughs> Skopa! <laughs>
Skopa, zrobiłem z buta dwie.
O, suki. A mi się przypomina babka ze, ze Skubiego, co nie? To się suka nazywała, czy tam suki. Ej, kurwa, bo mnie zabiją. Ej, naprawdę mnie zabiją.
Idę.
O kurwa, zabiły mnie prawie.
Uważaj.
Wszystko może być dildo, jeśli tylko masz odwagę. Porówno mamy.
O, oh yeah. O, co to? Rita. To co teraz jest? dziesięć centów. Zbierz te puszki, co? Będziemy do puszek znowu strzelać? Trrr. No rzeczywiście. What the hell? Wypierdolać. Kurwa, no.
Tylko ja widzę królika z Five Nights at Freddy's.
Gdzie? A, widzę. Ej, czemu mi się zacina broń? Nie mogę tak s- Ale nie, ja w ogóle nie mogę strzelać.
Bo ci się zagrzała.
No teraz mogę. Co mi się z myszką jebie? O, Johnny Gat. Jest mój. O ty kur... Ej, żebyś mi go zabiłeś mi Johnny Gata. A weź sobie zabij tego królika. Dobra, wychodzę z samochodu. Ej, ej, grałeś w Prototype?
Kojarzę tytuł, ale nie grałem.
Mm, Seed Action było. W poprzednim dwójka była, a wcześniej jeszcze parę numerów było ten. Dojść do mózgu. <laughs> E, była ten, było jeszcze...
To będą zombiaki.
No.
Małe zombiaki.
Widać. Łacie jebał. Weź tak skopa, o.
A macie może piłę? Przydałaby mi się piła.
Piła trzy. Horror alkoholiczce. Kurwa. Wypierdalać. Ja pierdolę, jak mnie ojebały. Ciebie też widzę. Ja pierdolę.
Dobra, trzeba się... Jumpuj.
Nie denerwować.
Jumpuj.
Nic tak nie...
Jumpuj.
Ja pierdolę. Ej, muszę żyć. Ej, uratuj mnie. Kuba, nie?
Jumpuj.
Przeżyj to. Przeżyj to, bo ja ginę.
Przeżyj to sam.
Przeżyj to. Poczuj. O, cię też ojebały.
O, skurwesyn. Jebane.
Też cię ojebały. Ej, bo tak sobie po schodkach pochodzić.
Spróbuj ponownie.
Ej, to będzie od nowa to zaczynać, tak?
Nie wiem. Nie, jak tak, to te. To trzeba uruchomić nagrywarkę, jak tak, ale raczej nie.
A, a, a ty tego nie nagrywasz?
Nie.
Aha. <laughs> Ups.
Dobra, etap dziewiąty.
Idziemy ojebać.
Tej, zatrzym się, zatrzym się, poczekaj, aż się zbiegną w większą grupkę i do nich strzelaj.
Czekaj. Czekaj. Jolo. <laughs> O kurwa. O kurwa. Pato. Jebaństwo. O to gówno. They see me rolling. The eighty.
We hating.
O kur...
Jeban.
Co? Powietrze mnie zaatakowało. Ej, no jak?
Co, do powietrza strzelać? W ogóle się dziwiłem na początku, że w Saints Rowie są te zombie. Bo nie ogarniałem, o co chodzi. Kurwa, jak powietrze mnie zajebało! Kubuś, przeżyj to.
Da radę. Mało zostało tych skurwysynów.
Ja tutaj widzę, co robi moja postać, jakieś dziwne pozy. A, o, się rozłożyła.
Dwa.
Jeden. Jak mi kurwa powietrze jebało. Porównamy. O, fajnie. Niech zaczynają za młodu. Co teraz będzie?
O, duże piąstki.
Ła, masakra. Nie chcę zdjęcia, dobra. Kurwa, co jest? No co jest? No już padłem.
A.
Kubuś. Kubuś. Co to?
To nie ja tym razem. Tylko dostałem duże piąstki.
To nie ja, to moja szauma.
Weź spierdalaj. Jebany.
Ej, pa! O Johnny Gat.
Jebany cheater.
Ej, na hita poszedł. Kurwa. Ja chcę Johnny'ego Gata. Mam go. Ej, tutaj przecież można używać? A nie, nie można używać pistoletu.
Koteł był mój.
Jeszcze Johnny Gat? Nie ma. Najwyższy wynik? Ej, od kiedy ty masz Saints Row'a?
Od dawna.
Problemy z erekcją. Boże. Nie wiem, ja niedawno przyszedłem. W listopadzie.
O, szalone dildak się kręcą.
Problemy z erekcją.
Problemy z erekcją.
Ogarnij sobie to. Kurwa, coś dostałem. O, granat. Jeb.
Karabin. Za kurwy.
O kurwa. Ej, wszystkie na ciebie idą. Ej, ej, on, ja sobie tak stoję z boku w ogóle. Lubią cię chłopcy, jak dziewczynki. Problemy z erekcją, kurwa. A ty kutasie. Z pięćdziesięciu metrów mnie kurwa może jebać, tak? A teraz się na mnie lecą. Chodź no tutaj. Chodź szogunie.
Jebańce.
Inny czas mamy? What the fuck? Inną erekcję. <laughs> To była ere... <laughs> Czas erekcji, kurwa. O!
Lekko jesteśmy po tym i po tamtym.
O mój Boże. <laughs> Jak to się... Kurwa, L S D. Hera, koko, hasz.
Hera, koka, hasz, L S D. Ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz.
L S D, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, Łukasz.
Podziel się z kolegami, czym masz.
Pa jak skacze, pa jak skacze, jestem Bogusław Linda.
To nie skacze ten z policji, hop, hop, hop.
<laughs> Czemu mamy inny czas? What the fuck?
Dobra, to teraz mam
Prace społeczne. Nie trzeba być dziwką, byłeś profesjonalistą.
listą. Serio?
The fuck, co to jest za broń?
Co to kurwa jest?
O kurwa, to jest granatnik. Ale fajnie. Allahu Akbar! Kurwa, nie, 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 nie!
Allah Akbar!
<laughs> Problemy z erekcją.
Yeah!
Nie. Nie we mnie! Nie we mnie, no! No! <laughs> Ej no! Kurde.
Yeah. W imię zasad skurwysyny.
Ale gruba. O fu, trzeba ją ubić.
Gdzie gruba?
W kawałkach.
Ojebie tą flanelcie. O, skurwysyn, dużo było.
<laughs> No.
No daję.
O, sama mi grata podrzuciła. Jebana. Odrzuciła zawleczkę pewnie. Au. Kurwa. <laughs> Pieś... Ja, my w ogóle mamy inny czas. Co się kurwa dzieje?
Dobra.
Survival horror, nie ma tu ziółek. Zombie, tak? Zombie. O, granat. Święty granat ręczny. O kurwa. Co robić, co mam robić? To.
Uważaj na tego płonącego. Ten płonący to jest największy
Kurwa, już prawie zginąłem. I chyba zginę. No zginę. Wierzę w ciebie. Chyba że mnie ożywisz.
Próbujemy. We'll see.
Nie zdążysz. A zdążysz, kurwa. Hej, sam siebie był. O kurwa. Co to było?
Załatwił cię?
No kurwa, wszedłem pod tą skrzynkę i padłem.
No skończymy to i nagrywamy.
Takie to są problemy z erekcją. Ej kurwa, to jest w ogóle ten. To nie jest cały Saints Row, <laughs> a mam dwadzieścia klatek. Do najniższych chyba. Chyba najniższych. Etap czternasty. Nie ma tu siły jak survival horror. Bruce Dempsey is The Walking Dead. Au. O kurwa, kurwa, kurwa. Woohoo! Woohoo! Tych zabić mam. <laughs> Z, z granatnika wszystkie. Przystawki. Kto nie lubi tych malutkich kiełbasek? Kiełbachy. Malut... O, graty mamy.
Eee, Kuby ulubiona broń.
Ła, ci kiełbachy atakują. Ła, piech...
Jeba.
Opierdolą ci parówę.
Jebany. Ty kiełbacho jedna.
Ja ci ratuję życie, człowieku. Jeb. Jeb. O kurwa, zmarło ci się. Tak myślałem. Kurwa, dobra, ile ci ratować? E, a to E, dobra. No, E. Kurwa, co jest?
Przytrzymaj!
No trzymam! Ja pierdolę. Dobra, chuj. Ej, no kurwa, <laughs> sam się zajebałem. Ja tutaj mam lagi straszne chyba. Czy coś. No nie wiem, jak teraz mi bardzo tnie tutaj już. F P S widzę, mi chodzi o ten, o lagi. Jak ja ping tutaj mam.
Dobra.
Przystawki. Jeb, ruskie. Ruskie ją z granatów, kurwa.
Jebany.
Parówki ruskie. Po rusku, o, Johnny Gat.
I believe I can fly. <coughs> Kurwa. Co tu jeszcze mamy?
Kara... Jednak wolę nakurwiać moim tym karabinem, tymi moimi.
Paparówko. Giń. Ratuję cię od parówek.
Radzę sobie.
Okej. A co to jest w tym prezenciku? Nieśmiertelność, ale fajnie. Idę ci wyjebać. O. Co, już zmarł? Jeszcze nie. Teraz na pewno. Hes granatów, dwadzieścia osiem.
Ja nie cheatuję granatami.
Cheatowanie. Opłaty są niebotyczne, stawka grupowa, etap dwudziesty pierwszy. Co to jest? What the hell? Nie znam tej broni. Kurwa, przecież ja nieśmiertelność miałem. Miałem. O chuj. Idę sobie znaleźć prezent. Znaczy padnę chyba już teraz, tak? Padłem. O, Kubuś też padł. Dobra, ja, ja sobie muszę nagrywać. Kurwa, jeb. Jebut. I believe I can fly. O dwadzieścia siedem sekund. <laughs> Czas.
Gra się zajebiście.
O kurwa. Koszmar z ciężarówki z żarciem.
O.
Obedrzyj ze skóry. O chuj.
Daj, dawaj, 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 ciśniemy.
Co to jest? Prezent. Nieśmiertelność, o fajnie. To jebę na to. Jebę, jebę, jebę na to.
Jebem na to. Łup, łup.
Kobra teraz moi fani, twoi fani pojebani.
Mmm. Ej, ale mus... Ale kurde, ale im parówy stoją.
<laughs> Drzewik z parówy.
<laughs>
Moje państwo. Na starym kompie to bym Saints Row na tych, na najniższych ciął na singlu już. Kuba, zerżnę cię. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa, idę na górę. Powąchał parówę.
Bez szans, myśl szybko. Co się dzieje? Po co coś szybkiego?
Aha, grubasy.
Co chyba nie.
No tak.
E.
Jeden z miotaczem ognia.
O kurwa, dobra, to szybko. Ho. No.
Coś trzeba wymyśleć. Jebańce na mnie tylko lecą.
No. Lubią cię. Wszystko co tłuste nie jest mi obce.
E, podziękuję.
No to znaczy... O kurwa, podpalił mnie. Skurwysyn. O ty mendo. Ja pierdolę. Kurwa, jak? Ej, aż kółeczka zacząłem robić. Kurwa, sam się palę od siebie. Co to ma być? O, zajebałem jednego. A, drugi nie żyje. dziesięć metrów od ciebie i ten cię podpala, no cholera.
Zdarzają się i takie wypadki.
Angel de la Muerte. To nie ten anioł śmierci. Zaraz, on, to się jakoś inaczej wymawiało. Angel de la Muerte? O kurwa, snajperka jest. Jeb.
Uważaj, to są małe te...
Aniołki.
Aniołki, snajperki, penerki, kurde.
Aniołki Charlie'ego. O kurwa, jak mnie zajebała ze snajpery. Jak ktoś jeszcze do mnie pisze na Skype'ie, no. Bez jaj. Charlie's Brothers. Jeszcze jak leżą, o jak idą. Ej, to, bo to są te dziwki trojańskie. Te co Zeusa tam zwątpiły z Herą, czy coś. Headshot, a headshot. Czujesz to? Jest coś?
Co?
Jest coś?
Nie.
A akrozofobia to spory problem. The fuck.
O, skurwesyn.
O, granaty. Jeb. O kurwa, jeszcze trzeba? Masz. Bo ja już mówiłem granatę. O dobra, mam karabinek. Jeb. Jeszcze jeden. Jeszcze dwa. Biorę go z pistoletu. Jebut. No dwa strzały poszły.
Akrosofobia. Maraton nieżywych. Noc nieżywych trupów.
Przypuszczam, że to będzie coś dużego. Nie, zwykłe.
Małe.
To jest standardowe.
Badass. Jeb. O kurwa, dużo ich.
Pierdolisz.
Troszeczkę. Jak najdzie ochota, to i pieskota wyłomota.
Dobra, tu idzie taka spora grupka. To ty masz wyrzutnie granatów czy czegoś?
E, już nie. Tu jest, tu leży jak coś.
Nie.
Obok mnie. To strzałeczka.
A, stąd dla... I to, to dlatego, żeś teraz tak skosił.
O kurwa. No.
Ja jedę swoim shotgunem, więc...
Jeb, headshot, dziwko. Paksa cię wzięła, o. Kurwa.
Co?
Co ty